Dziś w wiadomościach gminnych między innymi koncert z okazji Dnia Matki i Ojca. Otwarcie nowej firmy w Ligocie Prószkowskiej. Gminne zawody przedszkolaków. Rowery dla niepełnosprawnych. Wywiad z nowym nadleśniczym. D F K znów wykazało się pomysłowością. Tym razem w restauracji Antek zorganizowano koncert z okazji zbliżających się Dni Matki i Ojca. Wszyscy goście przybyli dziewiętnastego kwietnia do Źlinic, by podziękować swoim rodzicom za codzienny trud i troski, ale również by spędzić wspólnie wolny czas przy wspaniałej muzyce. Na scenie wystąpiła nasza gminna perełka, młodzieżowa orkiestra dęta Kaprys. W piątek siedemnastego kwietnia w Ligocie Prószkowskiej odbyło się uroczyste otwarcie firmy Rako. Jest to jedyny autoryzowany polski przedstawiciel renomowanego producenta żurawi dekarskich marki Boker. Właścicielom życzymy powodzenia i liczymy na to, że przybędą nowe miejsca pracy, co wpłynie pozytywnie na rozwój naszej gminy. W Złotnikach odbyły się gminne zawody przedszkolaków. W tym wspaniałym sportowym wydarzeniu udział wzięły przedszkola ze Złotnik, Boguszyc i Górek. Dzieci z uśmiechem na twarzy uczestniczyły w wielu konkurencjach. Wspaniale zorganizowane zawody na pewno długo zostaną w pamięci naszych najmłodszych sportowców. Aktywność fizyczna jest bardzo ważna dla najmłodszych. Oprócz tego, że dobrze wpływa dla zdrowia, to dodatkowo uczy współpracy zespołowej i pozwala pokonywać własne słabości. Gmina Prószków pozyskała z Opolskiego Oddziału Okręgowego P C K cztery trójkołowe rowery dla osób niepełnosprawnych. Rowery są bardzo stabilne i zapewniają bezpieczeństwo użytkowników. Dzięki rowerom kontynuowany będzie proces rehabilitacji, a równocześnie wspomagany aktywny wypoczynek na świeżym powietrzu. Nasza gmina ciągle się rozwija w wielu dziedzinach, a teraz przyszła pora na nadleśnictwo w Prószkowie. Pan magister inżynier Marek Bocianowski jest nowym nadleśniczym i choć wielkich rewolucji nie planuje, to już na początku zaznaczył główne priorytety. Jakie ma pan zamiary co do rozwoju nadleśnictwa?
No, ten rozwój nadleśnictwa jest możliwy w ściśle określonych ramach. Te ramy określa z jednej strony plan urządzania gospodarstwa leśnego, zatwierdzany decyzją ministra, bardzo ważny dokument na dziesięć lat, który zawiera bardzo wytyczne szczegółowe co do gospodarki leśnej, ale także wytyczne już bardziej kierunkowe do zadań inwestycyjnych. Z drugiej strony te ramy określa też polityka i strategia Lasów Państwowych jako całości organizacji.
Stąd też żadnej rewolucji tutaj w nadleśnictwie nie planuję, wręcz las nie, nie cierpi, nie znosi rewolucji. Natomiast wydaje mi się, że powinienem się skoncentrować na gospodarce leśnej, na samym lesie oraz na tym, żeby nadleśnictwo nadążało do przemian, które na bieżąco zachodzą w otoczeniu. Skoncentrujemy się na poprawie jakości obsługi klientów, na otwarciu na samorządy, społeczności lokalne, zintensyfikujemy działania edukacyjne, udostępnimy nasze obiekty właśnie mieszkańcom Pruszkowa i takimi małymi krokami będziemy budować wizerunek leśnika.
Ogłoszenia. Kawiarenka dla seniora. Akcja Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Pruszkowie wraz z restauratorami z gminy Prószków pod nazwą Kawiarenka dla seniora. Akcja ma umożliwić mieszkańcom gminy Prószków po sześćdziesiątce skorzystanie z oferty kawiarni na preferencyjnych warunkach. Związek Gmin Prokado w Pruszkowie serdecznie zaprasza do wzięcia udziału w konkursie plastycznym pod tytułem Woda i ja. Gdzie na weekend? Góry Opawskie to jeden z najpiękniejszych zakątków Opolszczyzny. To prawdziwa oaza ciszy i spokoju. Walory krajobrazowe, łagodny klimat, szlaki turystyczne o zróżnicowanym stopniu trudności, a także ciekawe zabytki sprawiły, że ten niewielki przygraniczny obszar nazwano przed laty perłą ziemi opolskiej. Dodatkową atrakcją są zabytkowe miasta, Głuchołazy i Prudnik oraz pięknie położone u podnóża gór okoliczne miejscowości. Wspaniałe miejsce na rodzinny wypad. Jura Park w Krasiejowie zaprasza. Sponsorem wiadomości jest firma Bassau, producent chemii basenowej. Firma Widera, międzynarodowy przewóz osób.